Nokia X trzy zero dwa, dodawanie i usuwanie kontaktów oraz grup kontaktów. Dodawanie kontaktu. Wciśnij klawisz Kontakty. Aby dodać kontakt, kliknij Dodaj nowe. Wprowadź numer, a następnie wciśnij OK. Wpisz imię i wciśnij klawisz OK. Wpisz nazwisko i kliknij Zapisz. Kontakt został dodany. Aby przejść do listy kontaktów, kliknij Wróć. Aby dodać kolejny kontakt, wciśnij Opcje. Kliknij Dodaj nowe, a następnie Nowy kontakt. Wprowadź numer i naciśnij OK. Wprowadź imię i kliknij klawisz OK. Wprowadź nazwisko i kliknij klawisz Zapisz. Kontakt został zapisany. Aby przypisać dzwonek do kontaktu, kliknij Opcje, a następnie Dodaj szczegół. Dotknij Multimedia, a następnie Dźwięk. Kliknij Otwórz album multimedialny. Dotknij folder Dźwięki, a następnie Dźwięki dzwonka. Wybierz z listy plik audio i dotknij go. Po wybraniu dźwięku kliknij Użyj. Dzwonek został przypisany do kontaktu. Aby powrócić do listy kontaktów, kliknij Wróć. Aby wrócić do ekranu startowego, naciśnij klawisz zakończenia połączenia.